Cały czas jest y, bardzo duża emisja pieniądza, która pod, podgryza jego wartość i wszystkie te waluty tracą w dłuższym okresie po dziewięćdziesiąt kilka procent wartości. I ta emisja służy tym, którzy rządzą. Głównym przesłaniem tej książki, którą bardzo polecam, jest próba dowiedzenia, że to tak naprawdę model podażowy teorii gospodarki dominuje, a nie model popytowy.
Dzień dobry, witamy w kolejnym filmie na kanale Grupy Kapitałowej Immobile. Dziś kolejny film o książce. Dawno nie było rozmowy o książce ekonomicznej wokół gospodarki. Naszym gościem jest Piotr Kulesa, analityk G K I.
Dzień dobry.
A książka, o której dziś porozmawiamy, Gospodarka, rozwój, krach. Na czym polega? Autorami są Peter Schiff i Andrew Schiff, bracia, którzy na podstawie prostej historii mieszkańców z takiej rajskiej wyspy postanowili powiedzieć, jaka jest istota wymiany pieniężnej, gospodarczej w takim układzie cywilizacji, która zaczyna od zera i stopniowo kolejne instytucje są wprowadzane wraz z rozwojem tego maleńkiego państewka. Książka jest z dwa tysiące dziesiątego roku, to jest o tyle istotne, że ona została napisana na bazie refleksji po kryzysie gospodarczym z roku dwa tysiące ósmego. W Polsce wyszła w roku dwa tysiące dwunastym. Piotrze, o co chodzi w tej historii, gdzie na początku mamy trzech mężczyzn, którzy łowią ryby? Bo tak się ta historia zaczyna.
Myślę, że głównym przesłaniem tej książki, którą bardzo polecam, jest przedstawienie albo próba dowiedzenia, że to tak naprawdę model podażowy teorii gospodarki dominuje, a nie model popytowy. To jest przy, yy, przedstawione na przykładzie w ogóle tego, co to jest inwestycja, bo tam po kolei są tłumaczone pewne pojęcia ekonomiczne, choćby to, co to jest inwestycja. I w przypadku tych trzech mężczyzn ta inwestycja polegała na tym, że jeden z nich, znaczy wcześniej trzeba powiedzieć, każdy z nich potrzebował cały dzień, żeby złapać jedną rybę, którą jadł i się jakoś tam w miarę najadał, no ale już nie miał w ogóle czasu, dlatego że tak długo to zajmowało, nie miał żadnych narzędzi, musiał to robić gołymi rękami. Nie miał czasu na nic innego. I cały czas tylko walczył o to przetrwanie, o to, żeby mieć co jeść w kolejnym dniu. A w momencie, kiedy jeden z nich zdecydował się na to, że zamiast łowić tą rybę i przegłodować, przegłodował jeden dzień, ale postarał się z, sporządzić jakieś, tam stworzyć jakieś narzędzie do tego, żeby łapać te ryby bardziej efektywnie. To tam zostało nazwane jakimś tam łapaczem ryb, czy tam rybochwytarką, coś takiego. W każdym razie kluczowe jest to, że była ta inwestycja w postaci tego, że on zamiast zajmować się tą walką o przetrwanie, pracował nad czymś, co miało dać efekty przyszłe jakieś.
Z punktu widzenia ekonomii mamy tutaj oszczędzanie, innowacje i inwestycje.
Akurat jednocześnie tym wszystkim, tak. Czyli jeden dzień pracy, powiedzmy ta jedna ryba, która mogła być złapana, Została najpierw zaoszczędzona, bo on po prostu no, nie zjadł tej ryby, tak?
Tak.
Bo nie miał czasu jej złapać i zajął się w tym czasie stworzeniem narzędzia, które pozwala mu lepiej łapać ryby. Akurat mu swoją drogą wyszło w tej książce oczywiście.
Tak to się mogło zakończyć inaczej, równie dobrze.
Mogło się zakończyć inaczej, że <laughs> zaoszczędził i stracił tą swoją inwestycję, ale akurat ta inwestycja wyszła i kolejnego dnia był w stanie złapać już dwie ryby za pomocą swojego wspaniałego urządzenia i dzięki temu podwoił swoją efektywność pracy, ale co też co miało skutkiem, że już nagle mógł tylko pół dnia łapać ryby, czy tam co drugi dzień łapać ryby, a ten co drugi dzień poświęcić na coś innego, na jakieś właśnie inne albo inwestycje, albo tym, że polepszy jakiś inny obszar życia, choćby tam później jest, zdaje się, polepszenie też dostarczania wody i tak dalej.
Tak. To później. No na początku, w tym pierwszym etapie
Ale w każdym razie na czym polega inwestycja? Myślę, że to jest bardzo dobrze tutaj właśnie wytłumaczone na tym przykładzie i innych też, ale ten przykład jest najbardziej taki, myślę, że wiarygodny w ogóle. Same to, że to jest zamknięta wyspa, a nie w oczach, yy, uważam, że ludzi często takie inwestycje, a szczególnie jak też o tym mówią ekonomiści albo politycy, to urasta do miana czegoś takiego, nazwałbym to metafizycznego wręcz, co nie wiadomo dokładnie co to jest, tam się wlewa pieniądze i nagle jakaś inwestycja powstaje, a to jest właśnie naocznie wytłumaczone, co to znaczy. Gość nie zjadł, dzięki temu tam w inny sposób nie skonsumował i ten czas poświęcił na coś innego, co dało efekty, że teraz jest w stanie coś szybciej i lepiej robić.
ów Abel, który zapoczątkował tutaj całą tę cywilizację, wprowadził też instytucję kredytu, wciągnął do tego obiegu gospodarczego też swoich towarzyszy i skracając ten początkowy okres rozwoju wyspy, doszło do eksplozji aktywności gospodarczej na tej wyspie. Cała gospodarka rozwijała się dynamicznie, wielosektorowo, bo tutaj też jest opisane różne usprawnienia na tej wyspie zaczęto wprowadzać. Powstał też bank, żeby można było te ryby przechowywać. I ta gospodarka cały czas dokonywała przekształceń, szła do przodu, byśmy mogli powiedzieć z naszego punktu widzenia. I takim momentem zwrotnym, przynajmniej moim zdaniem, jest moment, w którym na wyspie stwierdzono, że po co wymieniać się tymi rybami, fizycznymi rybami, skoro można wprowadzić pieniądz papierowy. Początkowo był to pieniądz wymienialny jeden do jeden, czyli ten pieniądz z rybą na banknocie odpowiadał, w każdej chwili można było pójść do banku i wymienić go na jedną rybę fizyczną. Czyli model obiegu gospodarczego, który jeszcze przynajmniej w teorii do lat siedemdziesiątych funkcjonował w Stanach, gdzie można było wymienić dolara na złoto. Piotrze, no i co się, co się, co się stało dalej, bo jak wiemy, tutaj autor tworzy te różne metafory i porównania, żeby przekonać nas, że właśnie ten model, który obowiązywał do momentu decyzji Richarda Nixona, prezydenta Stanów z roku siedemdziesiątego pierwszego, był najbardziej odpowiedni.
Znaczy był on w tym sensie to tłumaczy, że najbardziej odpowiedni, bo ludzie go rozumieją wtedy, gdzie idą ich pieniądze i nie są, jest uczciwy, tak nazwijmy to, że Tu w tej książce tłumaczone jest, na czym polega w skrócie nieuczciwość dodruku pieniądza. Że wszyscy ci, którzy mają jakiekolwiek pieniądze i oszczędności, w momencie dodruku są okradani. Czy tam on to tak tutaj przedstawia i tak dalej, że są oszukiwani.
Do druku, bo wracając,
Znaczy do druku wystawiania większej liczby tych banknotów.
tak też było na wyspie, że pewnego dnia stwierdzono, że po co robić wymianę jeden do jeden, skoro można zrobić tak, że tych ryb fizycznych włoży się no, mniej do tego pieniądza papierowego.
To było nawiązanie do tego, że historycznie przecież nie zawsze był, bo tutaj mówiła mowa o Stanach, gdzie był ten parytet złota przez jakiś czas, ale tak samo przecież były historycznie w różnych państwach różne monety, różne kruszce używane i też w różnej domieszce, więc to jest, nie wiem, w średniowieczu czy tam w starożytności też tak, ale też były pieniądze z, tam ze srebrem czy ze złotem, ale w ten sposób sobie radzono z tym problemem do druku, że przecież nie, nie dało się papierków dodrukować, ale po prostu bili monetę z mniejszą zawartością tego wartościowego kruszcu, a więcej dodawali tam, nie wiem, miedzi, czy może akurat wartościowa, ale tam jakieś tam stali, czy tam czegoś, co było akurat w danym momencie mało wartościowe, bo też się zmieniało w czasie zawsze, prawda?
Pieniądz gorszy wypierał lepszy.
I też w ten sposób prowadzono tak naprawdę to samo, co z tym dodrukiem, więc on to tak szerzej troszeczkę przedstawia, ale w każdym razie o co chodzi? O to chodzi, że on przedstawia, w jaki sposób to jest, nie, ten, ten dodruk jest początkowo i te, to oszustwo, to okradanie tej reszty, która miała te oszczędności, jest niewidoczne dla większości. Poza jakąś malutką mniejszością, która ma w to wgląd, która to robi, to większość nie jest w stanie się zorientować, że właśnie im ktoś coś zabiera. I myślę, że o tym jest ta książka. Yy, też między innymi, żeby tłumaczyć to, w jaki sposób to się dzieje, tym bardziej, że Amerykanie yy, myślę, że nie przeżyli tego, co myśmy przeżyli niedawno, czyli yy, w Polsce hiperinflacji. Yy, I na, myślę, że Polacy w dziewięćdziesięciu procentach a przynajmniej rozumieją, na czym polega dodruk i na czym polega okradanie w związku z dodrukiem, a Amerykanie tego nie rozumieją do końca, bo nie przeżyli tego.
W tej książce mamy też porównanie relacji gospodarczych obecnych Stanów Zjednoczonych oraz Chin. Tutaj w tym wydaniu książkowym to polega na tym, że mieszkańcy Usonii, czyli ci Amerykanie, handlowali z mieszkańcami Sinopii i wykorzystywano tą walutę tej, tego książkowego dolara, natomiast produkcja odbywała się w książkowych Chinach. Ostatecznie finał zarysowany przez autorów tej książki jest taki, że Chińczycy już nie chcieli dostawać tych dolarów i trzymać ich u siebie, tylko zaprzestali czasowo handlu, a kiedy już zapanowała w Stanach hiperinflacja, to po prostu ten kraj został rozkupiony. W tym układzie...
Myślę, że to też jest analogia do obecnych, obecnych wydarzeń, bo, bo w tej chwili, to jest sporo książka napisana prawie piętnaście lat temu, ale w tej chwili są takie próby właśnie robione przez ten tak zwany kraje BRICS, czyli kraje, które można powiedzieć w skrócie, znaczy inaczej, co łączy te kraje, które chcą to zrobić, ale łączy ich to, że są netto eksporterami, czyli więcej eksportują niż importują i w zamian za to dostają właśnie te waluty, które de facto są nic nie warte i cały czas są dodrukowywane, więc one, te kraje, czują się oszukiwane.
No tak, oczywiście. No niewiele.
I te kraje podejmują próby, ze zrozumiałych powodów tutaj opisanych w tej książce, do tego, żeby jakoś wymusić wymianę barterową, nazwijmy to.
Na pewno chcą zerwać z tą dominacją dolara, prawda? Bo...
A mi się wydaje, że nie chodzi wcale o zerwanie dominacji dolara, tylko właśnie o to, żeby, żeby bardziej powrócić do takiego barteru, inaczej prowadzić wymianę, czyli za to, co oni wyemitują, za tą nadwyżkę, nie chcą dostawać tych dolarów, tylko konieczność uzyskania czegoś, co jest wartościowe z ich punktu widzenia, tak? Żeby to nie, <laughs> nie ta, ten dolar decydował o tym, co tam, no bo tak naprawdę jak dzisiaj dostają dolara, to muszą coś kupić w tych dolarach, tak? A jak oni będą zmuszali cały świat do używania czegokolwiek, bo oni tam próbują, pytanie jak to się tam odbędzie, czy im się to w ogóle uda, ale jakiś tam rodzaj waluty opartej na jakimś kruszcu wprowadzić, to jeśli będą wszyscy inni zmuszeni do tego, żeby nabywać ich towary za pomocą tej waluty, no będą dostawali w tej walucie to, tą nadwyżkę i wtedy zawsze, dopóki oni będą się dogadywali między sobą i nie będą tego dodrukowywali, to zawsze będą w stanie coś wartościowego za to dostać, bo przecież ci inni nadal będą chcieli tą ropę tam z Arabii Saudyjskiej, tak, czy nadal te towary z tych Chin. Wydaje mi się, że książka jest o tyle prorocza, że te wysiłki tych państw, yy, które są tylko Chiny przedstawione, ale generalnie eksporterów netto, właśnie się w tej chwili odbywają i próbują dokładnie to zrobić, co tam już jest opisane, że się wydarzyło w tej książce.
Okej, no mnie ta książka akurat nie przekonała, że tak rzeczywiście ta zadłużanie się wygląda. Natomiast ta pierwotna historia jest ciekawa, jeśli chodzi o sposób pokazania, jak się rozwija na początku cywilizacja. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, jak ta historia się rozpoczęła. Znaczy autorem pierwotnym tej historii jest ojciec autorów, którzy są podpisani na okładce tej książki, mianowicie pan Irwin Schiff. I on z kolei przez całe życie walczył z koncepcją federalnego podatku dochodowego w Stanach Zjednoczonych i robił to nie tylko jako autor książek, ale też sam walczył z tą koncepcją podatku w sądzie, czyli w, akurat w jego przypadku to wyglądało tak, że on wnosił o zwrot tego podatku, natomiast te jego deklaracje nie, nie zgadzały się z obowiązującym wówczas w Stanach Zjednoczonych prawem. On te kolejne procesy przegrywał i jego historia jest o tyle tragiczna, że kiedy miał już siedemdziesiąt parę lat, dostał wyrok skazujący w procesie karnym, bo on w ogóle mówił, że I R S, czyli Urząd Skarbowy w Stanach, nie ma prawa ściągać podatku dochodowego. I ostatecznie w roku dwa tysiące piętnastym, odsiadując wyrok trzynastu i pół roku więzienia, zmarł właśnie w zakładzie karnym w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. No to jest historia, której nikomu nie życzymy. Jego synowie tutaj są mniej tacy hardkorowi w prezentowaniu tych poglądów, bo nawet jeden z nich mówi, że no, z ojcem to było tak, że on miał swoje zasady, ale był absolutnie nieżyciowy, no i to go zaprowadziło w złe miejsce. Natomiast oni w jakimś sensie no, idą podobną drogą, proponują czytelnikom e, trochę podobne podejście.
Z tym, że uważam, że ta książka w żaden sposób nie dyskutuje z podatkiem dochodowym.
To tak, jak najbardziej.
E, tak, więc tam poglądy ojca miały jakiś wpływ oczywiście na poglądy autorów, jak najbardziej, ale i widać, że tam u ojca autorów była bardzo duża determinacja w dążeniu do, do udowodnienia swoich racji, nazwijmy to tak, ale ona jest o czymś innym, o tym, w jaki sposób system pieniężny, system monetarny zaburza funkcjonowanie właściwej gospodarki, dlatego że wbudowane są w obecnym tym, tak jak on jest zbudowany, ale tak naprawdę jest bardzo duża taka pokusa zawsze wśród tych, którzy rządzą tym systemem monetarnym, żeby lekko tam podkradać, tak?
Tak.
Bo to y, tak samo było za czasów, kiedy królowie rządzili emisją pieniądza, księ, księżęta i tak dalej.
To jest ta różnica, to jest ta,
Tak naprawdę
to jest ta różnica między tym, co jedni nazywają podkradaniem, a inni nazywają to mm, tym, że państwo reguluje pewne obszary i decyduje o tym, gdzie ten strumień pieniądza powinien trafić.
nie, nie, nie uważam tak, bo popatrz, y, przywilej emisji pieniądza, który historycznie nie był tylko w rękach, no dzisiaj w rękach państw, jest tak naprawdę nawet nie wszystkie państwa y, korzystają z niego, ale historycznie czasami nawet dane miasto emitowało swoją walutę, tak? Emitowało swoją monetę i tak samo jakiś książę. Wyemitował więcej waluty i w ten sposób odebrał od swoich poddanych jakieś towary, za co oni nigdy nie otrzymali wzajemnego świadczenia o równoważnej wysokości.
No ale sam podałeś przykład, gdzie mówimy, że na szali jest dalsze istnienie tego państwa.
Mhm.
No bo może dalsze istnienie państwa może być na szali.
Proszę? Ale niekoniecznie musi być na szali. To jest ta pokusa, ale najczęściej przecież w tej chwili na szali, czy w Stanach, czy w Unii Europejskiej nie jest przyszłość żadnego z tych państw, a jednak dokładnie to się dzieje.
Może być, może nie być.
Cały czas jest Bardzo duża emisja pieniądza, która pod, podgryza jego wartość i wszystkie te waluty tracą w dłuższym okresie po dziewięćdziesiąt kilka procent wartości.
No bo tak, bo Peter Schiff mówi, że nic nie ma złego w deflacji i że rządy niepotrzebnie się tej deflacji boją.
No tak, znaczy tłumaczę też to, co, co wydaje się, że jest oczywiste, znaczy to jest bardzo duża pokusa zawsze rządzących, żeby korzystać z tego. To, to mia- rzekomym rozwiązaniem miała być niezależność banku centralnego, tak, żeby on osobno decyduje jakby poza rządem o tym, ile emitujemy, ale ostatecznie widzimy to już w tej chwili, że yy, ostatecznie nadal jest ta współpraca, to jest zrozumiałe, no bo ostatecznie to państwo może zawsze zmienić te prawo. Yy. No i, i ta emisja służy tym, którzy rządzą. Oni korzystają z tego najwięcej i na tym, na tym polega krytyka tej, tej autorów tej książki, że to, to jest tak zwany e, efekt Cantillona. To jest e, taki Francuz był, który to napisał, że na dodatkowym dodruku korzystają ci, którzy pierwsi w ręku mają te nowe pieniądze. Bo oni dostają nowe dobra, odbierają od innych, zanim wszyscy się zorientują, ile już jest razem tych nowych pieniędzy. I ci inni już dostają mniej za to, co do, za te monety, które dostali, czy tam banknoty. I z, i z czasem, kto dalej jest w tym łańcuchu oddalonego od tego władcy, który decyduje o tym, co emitujemy i kiedy, to są coraz bardziej stratni na tym. A korzystającym jest ten, który jest przy źródełku nowych banknotów.
Książka no, według twojej oceny godna polecenia. Jest trochę takich komiksowych obrazków, więc może niektórych to przekona.
Uważam, że jest yy, fenomenalna. To jest jedna z książek, które mogę bardzo polecić, można przeczytać w kilka godzin, a tłumaczy w bardzo prosty sposób koncepcje ekonomiczne, które często są przedstawione jako bardzo skomplikowane, a właśnie w istocie takimi nie są. I tu jest to bardzo w obrazowy wręcz sposób pokazane, na czym one polegają. Choćby tą inwestycję, tak samo pożyczkę, tak samo podział i tak dalej, i tak dalej. I tak samo nawet ten dodruk.
No okej, to, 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 początek, to ten początek.
Dlaczego właśnie ten, który drukuje, korzysta bardziej niż, to, niż ta reszta, tak?
A, a myślę, że kogoś tutaj ta książka przekona do tego, aby <clears throat> na przykład wrócić do jakiegoś parytetu, taki jaki był przed, przed tymi zmianami w Stanach?
Czy ja myślę, że
To może zostawimy czytelnik, mhm. czytelników przyszłych, czyli naszych widzów z tym pytaniem.
do tego, żeby się przekonywali do czegoś, tak? Ale myślę, że nie, nie ma prostego powrotu do tego.
Tak, myślę, że
Tym bardziej w obecnych, przy obecnych nastrojach Politycznych, tak, wydawania przy ogromnych deficytach to wymaga tego, żeby budżet był zrównoważony, tak, jakikolwiek parytet do czegokolwiek, co jest stałe w ilości, wymaga braku deficytów i cały tak zwany Zachód ma ogromne deficyty, więc nie widzę tutaj, przynajmniej nie te, na tej naszej części gospodarczej świata, nie widzę powrotu do, <laughs> do tamtych ideałów, nazwijmy to, z tej książki.
Gospodarka, rozwój, krach. Na czym to polega? Taka raczej niszowa książka, bo nie widziałem wielu recenzji w internecie. Ona ma już kilka lat i Piotr zaproponował, że to jest ciekawa książka, o której można podyskutować. Mamy już na kanale kilka rozmów o książkach zahaczających o ekonomię. Odsyłamy do tych filmów. Na pewno nie jest to nasza ostatnia rozmowa w naszym klubie książki na czwartym piętrze biurowca Immobile K trzy w Bydgoszczy. Dziękujemy za dziś i do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.